Nauczanie domowe. Wtorek, 19 tydzień zwykły. Psalm 119, wersety 14, 24, 72, 103, 111 oraz 131. Tytuł: Słodsze niż miód. Więcej się cieszę z drogi wskazanej przez Twe napomnienia niż z wszelkiego bogactwa, bo Twe napomnienia są moją rozkoszą, moimi doradcami Twoje ustawy. Prawo ust Twoich jest dla mnie lepsze niż tysiące sztuk złota i srebra. Jak słodka jest Twoja mowa dla mego podniebienia, ponad miód słodsza dla ust moich. Napomnienia Twoje są moim dziedzictwem na wieki, bo są radością mojego serca. Zaczerpnę powietrza otwartymi ustami, bo pragnę Twoich przykazań.
Chciałbym, żebyśmy wśród tego wyboru zdań z Psalmu 119 skupili się na wersecie 103. Brzmi on tak. Jak słodka dla mego podniebienia Twoja mowa, ponad miód dla ust moich. Kiedy Słowo Boże porównuje się do miodu, do czegoś słodkiego, lepiej to jeszcze wybrzmi, ma mocniejszy wydźwięk, kiedy postawimy się w sytuacji pewnych trudności, nawet powiedzielibyśmy takiego życiowego rozgoryczenia. W tym momencie, w takiej sytuacji, powiedzenie, pokazanie, że Słowo Boże jest słodyczą, pokazuje, jak jest wartościowe. Ukazuje nie tylko jakieś upodobanie, nie tylko jakąś przyjemność, ale moc. Jestem rozgoryczony i kiedy przyjmę coś, co jest rozwiązaniem, co jest odpowiedzią na mój stan ducha, psychiki, to ta słodycz zmienia moje życiowe nastawienie do świata, do innych, do siebie. Coś gorzkiego w smaku powoduje, że to intuicyjnie wypluwamy, natomiast coś słodkiego przyjmujemy. I to chce pokazać autor, że słowo w takiej życiowej sytuacji, czasami przygnębienia, zniechęcenia, no właśnie takiego rozgoryczenia czy gorzkości, Słowo jest czymś, co zmienia nastawienie. A zmienia, ponieważ wprowadza słodycz do mojego wnętrza. Powoduje, że we mnie zaczyna pracować coś, co jest antidotum, coś, co jest lekarstwem, coś, co zostało mi dane jako odpowiedź na moją sytuację. I takie doświadczenie ma właśnie prorok Ezechiel. Czytamy o tym w drugim rozdziale jego księgi. Gdy zjadł zwój, pojawia się słodycz w ustach. Wiele rzeczy było tam dla niego rozgoryczeniem. Nawet treść tego, co potem przetrawiał, co potem przemyśliwał, była gorzka, była trudna ze względu na sytuację narodu, ze względu na sytuację religijną, ze względu na kłopoty, ze względu na to słowo, że było to słowem napomnienia. To wszystko równoważyła sytuacja przyjmowania słowa. Słowa, które przyjmowane stawało się słodyczą. I dlatego w tej pierwszej części tego wersetu 103 podkreślone jest to, że to jest słodycz dla podniebienia, że to jest słodycz, kiedy my przyjmujemy, że to jest słodycz, kiedy ja się decyduję na to, żeby słowo Boga we mnie pracowało. Ja to mam kosztować. Ja się tym mam delektować. I automatycznie oznacza to, że ja chcę po prostu często z tym słowem przebywać. Myślę, że trudno znaleźć bardziej przekonywujący argument za tym, żeby codziennie czytać to słowo, codziennie je rozważać, codziennie je medytować. Można by to porównać do takiej sytuacji, kiedy ja w ustach długo trzymam łyżeczkę miodu, że ja długo mogę tę łyżeczkę miodu smakować. Nie chodzi o to, aby ją od razu połknąć, ale aby ona powoli, powoli rozpuszczała się w moich ustach, że ten miód pracuje, jest tą słodyczą, o której to słodyczy mówi ten psalm, ten werset. Ja po prostu chcę przebywać z takim słowem. Ja tego słowa chcę zażywać każdego dnia, powoli, bez pośpiechu, z takim delektowaniem się jego słodyczą. Druga część tego wersetu, mówiąca, że słowo jest ponad miód dla ust, może oznaczać nie tylko ten walor słodyczy, nie tylko walor zmieniającego się nastawienia z tej goryczy, z gorzkości na słodycz i optymizm. Tu chodzi też o takie własności miodu, które przecież znali wszyscy w Izraelu, bo miód był czymś cennym, był produktem, był pożywieniem, które było bardzo cenione.
I oznaczało to, że kto ma miód, kto go używa, ten doświadcza regeneracji sił, zwiększenia odporności. Wiadomo było, że miód łagodzi różnego rodzaju infekcje, zwłaszcza dróg oddechowych. Dzisiaj mówimy o tym prozdrowotnym wykorzystaniu miodu, czy tych właściwościach prozdrowotnych, że miód ma właściwości przeciwzapalne, antybakteryjne i tak dalej. To lekarze mogą się bardziej czy dietetycy wypowiadać, ale chodzi o to, że ten psalm i ten werset w szczególności wykorzystywał to znaczenie. Wykorzystywał to, że rozumiano miód jako właśnie taki, wartościowy pod względem leczniczych własności. I dlatego słowo porównane do tak rozumianego produktu jest zalecane jako właśnie produkt leczniczy, że miód, czytaj Słowo Boże, jest swego rodzaju lekarstwem, lekarstwem wzmacniającym, lekarstwem regenerującym moje siły, lekarstwem, który powoduje, że w moim ciele wzrasta siła i odporność, że te infekcje, które się pojawiają, są stłumione, że ja mogę w pełni sił funkcjonować. Nawet jeśli zdarzy się właśnie jakieś takie osłabienie, przeziębienie, to ja przecież mam coś na to. Lekarstwo, mam Słowo Boga. I wiadomo, że tu chodzi o to, że Słowo leczy w pełni. Leczy naszą fizyczność, leczy naszą psychikę, leczy naszą duchowość. Słowo Boga, które działa, jest w każdej przestrzeni i w każdym wymiarze wzmacniające i uzdrawiające. Dlatego też ten werset podkreśla: korzystaj, módl się tym słowem, przyjmuj to słowo, pozwól mu działać. I dzisiaj zachęcam, aby jeszcze raz ten werset w szczególności stał się wersetem Twojej modlitwy. Pozwól, aby to słowo, które mówi o tych właściwościach, rzeczywiście te właściwości ujawniało w Twoim życiu. I niech Ci w tym błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.